Dzień dobry, witam Państwa w mobilnym punkcie bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Poprosiła nas, proszę Państwa, o pomoc pani Izabela, a jej problem dotyczy sytuacji związanej z możliwością, czy z brakiem możliwości pobrania materiału D N A. No, z, z powodu tego, że osoba, której miałoby dotyczyć to badanie, nie, nie wyraża na to zgody. I takie badanie D N A jest oczywiście klasycznym i podstawowym środkiem dowodowym stosowanych w sprawach o uznanie czy zaprzeczenie ojcostwa, czy macierzyństwa czasami też. Nie wykonuje się go, jak to dawniej, jeszcze kilkadziesiąt lat temu było, z krwi, na podstawie badania krwi, ale zwykle z wymazu materiału genetycznego pobieranego z, z policzka. Jest to metoda nieinwazyjna, bezbolesna. Kodeks postępowania cywilnego nie reguluje jej bezpośrednio, no ale mamy tu utrwaloną linię orzeczniczą, która nakazuje odpowiednie zastosowanie przepisów o grupowym badaniu krwi do, do, do tego środka dowodowego. Tu wypowiedział się Sąd Najwyższy i stwierdził w wyroku z dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące ósmego roku, sygnatura piątka rzymska C S K czterysta trzydzieści dwa przez zero siedem, że charakter badań kodu genetycznego dokonowa-, dokonywanych na potrzeby postępowania cywilnego uzasadnia odpowiednie zastosowanie artykułu trzysta sześć Kodeksu Postępowania Cywilnego. A artykuł trzysta sześć Kodeksu Postępowania Cywilnego mówi, że pobranie krwi, czyli w tym przypadku pobranie materiału D N A, może nastąpić tylko za zgodą osoby, której krew czy materiał D N A ma być pobrana, jeżeli ta osoba nie ukończyła trzynastu lat lub jest ubezwłasnowolniona całkowicie, za zgodą jej przedstawiciela ustawowego. Czyli w każdym przypadku na badanie genetyczne, badanie kodu D N A, pobranie materiału musi być wyrażona zgoda przez osobę, której, której to pobranie miałoby dotyczyć. No oczywiście w razie odmowy poddania się takiemu dowodowi, no sąd oceni znaczenie tej odmowy na tle innych dowodów. Tutaj y, sąd na podstawie wszechstronnego rozważenia zebranego materiału oceni, jakie znaczenie nadać odmowie prze-, przedstawienia przez stronę dowodu lub przeszkodom stawianym przez nią w jego przeprowadzeniu.
No i fakt takiej odmowy może być w, sam w sobie niekorzystny dla, dla, dla strony, która odmawia poddania się takiemu, takiemu badaniu. Tutaj też przywołam orzeczenie Sądu Najwyższego z, ze stycznia dwa tysiące pierwszego roku, sygnatura dwa rzymskie C K N tysiąc sto czterdzieści łamane przez zero zero, gdzie sąd stwierdził, że przeszkody w przeprowadzeniu dowodu z badania krwi, no, to będzie się stosowało oczywiście do, do badania z kodu D N A, stawiane przez stronę mającą się podać, poddać badaniu, mogą być podstawą opartego na domniemaniu faktycznym ustalenia sądu zgodnego z twierdzeniami strony przeciwnej, na przykład w zakresie uznania czy zaprzeczenia ojcostwa. Oczywiście tutaj sąd, no, dokona, czy może dokonać ustaleń w, w oparciu o na przykład obliczenie terminów, kiedy na przykład domniemany ojciec współżył z matką dziecka i tak dalej, no i kojarzenie, kojarzenie faktów, także, także taka odmowa może mieć negatywne skutki procesowe i w dalszej kolejności materialno-prawne dla tej osoby, która tem, tego, tego odmawia. Z pewnością no, Państwo no, na przykład w jakichś filmach czy w materiałach w mediach elektronicznych natrafiliście na takie sytuacje, kiedy ktoś podstępnie, w tajemnicy pobiera materiał genetyczny od innej osoby, tak zwane mikroślady, na przykład z maszynki do golenia, szczoteczki do zębów czy wyplutej gumy do żucia. No, należy pamiętać, że, że oczywiście na tej podstawie można przeprowadzić test, test genetyczny, badanie D N A, ale wynik i opinia takiego testu, na przykład w związku z postępowaniem w sprawie ojcostwa, bez zgody, kiedy podstępem pobierzemy czyjś materiał genetyczny, nie może w żaden sposób być użyta jako dowód w postępowaniu sądowym. Oczywiście w takim postępowaniu cywilnym. Inaczej byłoby, gdyby to miało być wykorzysta- wykorzystane w jakimś śledztwie karnym i taki materiał by był, byłby pobrany przez organy ścigania, no ale, ale, ale nie tutaj, nie w takim przypadku postępowania cywilnego, więc rezultat takiego badania będzie informacją dla, dla osobistej wiedzy, można powiedzieć. No ale nawet biorąc to pod uwagę, to ja nie rekomendowałbym podejmowania takich, takich działań w ukryciu, bo, no bo też trzeba sobie zdawać sprawę, że osoba, której dotyczyłoby takie pobranie, bez jej zgody miałaby pewne, pełne prawo poczuć się z tym, z tym niedobrze. No zresztą wystarczy samemu się po, postawić w takiej sytuacji. Myślę, że nikt, nikt nie miałby na to ochoty. No i, no i taka osoba mogłaby podjąć różnego rodzaju kroki prawne. Nie będę tutaj tego rozwijał, no ale można powiedzieć, że jest to no, co najmniej poważne naruszenie dóbr osobistych, także, także no, nie rekomendowałbym takich działań. Nawet pomimo tego, że, że nie mają one znaczenia i nie mogłyby być w żaden sposób użyte w procesie. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia.